Siemanko, Team Matoga. Jesteśmy po treningu właśnie, na urlopie. Trzeba było troszeczkę plecy dowalić. Pytanie, czy sterydy postarzają? Bardzo dobre pytanie i oczywiście odpowiedź brzmi tak, oczywiście. Pierwszym przykładem są chłopaki z Ameryki. Możecie zobaczyć wielu fit influencerów. Goście mają 19, 22 lata. Są dopierdoleni jak szafa, estetyczne sylwetki. Ale czy ja bym powiedział, że mają 20 lat? Nie. Wszyscy wyglądają na 28-30 lat. I oczywiście nie jest to wina tego, że trenują, tylko tego, że do budowania sylwetki używali środków dopingujących i one oczywiście postarzają. Z mojego doświadczenia powiem Wam, że kiedy ja wskoczyłem na towar, ja ogólnie wyglądałem zawsze bardzo młodo i z powodu braku zarostu, i z powodu tego, że miałem bardzo młodą twarz. Zdecydowanie mogę powiedzieć, że podczas okresu brania dopingu